Witam Was cieplutko. Jedziemy do dużej Asdy po młynek, taki, wiecie, do kawy, coś takiego. Bo Łukasz będzie mielił co?
Ostropest.
Ostropest plamisty, tak? Tak, Łukasz chce to zacząć pić. I chce też, żebym ja to piła, bo podobno jest zdrowe. A że kupiliśmy w ziarnach, no to trzeba to zmienić. No, także tak, więc jedziemy. Tu masz coś. Wygląda jak to na P.
To nie był on.
Jak on. Jedziemy?
No.
No to jedźmy. Jedziemy tylko po młynek i wracamy, tak? Tak?
Nie wiem. Jeszcze trzeba pojechać do mechanika. Odnośnie kół.
To już wiesz.
Nie, nie będę dwa razy jeździł, bo pewnie niepotrzebnie.
No ale ile to będzie trwało?
Pewnie szybko. Bez 10 minut, tylko to muszę z nim porozmawiać.
Mhm. Dobrze.
I don't think they've ever burned this bright. Did you know when how everything would turn out? We learned to run, we learned to fight. Sooner or later, we can become strangers. Someday, somewhere, we can be new.
<laughs> Słuchajcie, wracamy. Pojechali po młynek, kupili odkurzacz.
I młynek.
<laughs> Jaki młynek? Mamy odkurzacz, słuchajcie, kupiliśmy nowy odkurzacz. Ten nasz wywalamy, bo to już jest, wiecie, staroć. A chciałam taki pionowy, ale na kabel z dużym pojemnikiem, nie bezprzewodowy, bo taki bezprzewodowy mały już mamy. <laughs> No i tak, i Łukasz sobie wykupił tym samym <laughs> subskrypcję na nieodkurzanie. Bo u nas zawsze Łukasz odkurza w domu. No, a teraz się to zmieni. Teraz sobie <laughs> kupił nieodkurzanie.
Bardzo dobrze.
No.
Tak lubię.
Także subskrypcja na nieodkurzanie
Ile to paliwo jest?
kupiona. Tu właśnie zawsze tanio. Może tu zatankować, jak już jesteśmy.
Teraz przypuszczam, że nigdzie nie jest tanio.
Patrz, kolejki są, tu jest tanio, mówię ci. Dobra, może zatankujemy jeszcze i jedziemy do domu.
8,8.
No.
Tu jest tanio.
Widzisz?
Ciekawe jakie to paliwo tak naprawdę jest.
No właśnie. A patrz, jakie kolejki są w ogóle. Teraz się radio włączyło. No tak, tu jest piesek, a tu jest odkurzacz, słuchajcie. Wzięliśmy ten goblin. On tutaj jest coś tam niby dla zwierząt, ale to wiecie, wszystkie te odkurzacze, <laughs> tak piszę, że dla zwierząt, a wzięliśmy ten, bo on ma, no po pierwsze 400 W wyczytaliśmy, także mocny, tak, mocny, nie jest taki super ciężki, 4,7 kg i I ma 6 metrów kabel. Patrzyliśmy też na Russell Hobbs, ale Russell Hobbs miał bardzo złe opinie. Był bardzo podobny do tego właśnie, nawet ładniejszy był, bo miał tutaj te elementy niebieskie, nie pomarańczowe, ale miał złe opinie. Także tutaj jest jeszcze dodatkowo taka turboszczotka, więc zdecydowaliśmy, że weźmiemy ten, a tamten nasz stary już do kosza, bo on dużo miejsca zajmuje. I tamten odkurzacz, powiem wam, że on nie jest zły, który mamy, on jest dobry. Tylko wkurza mnie to, że on jeździ za mną. To jest ten taki starodawny, że jest rura. Ja wolę, żeby, wiecie, odkurzacz był przy mnie, nie muszę nic ciągnąć, nie muszę nic przenosić. Tylko po prostu sobie jadę. Także otwieramy i zobaczymy.
And we could be anything that we wanted to be, but then just wait, just wait. If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. And if I only knew how to make it true, we could write a new.
Wyjęłam i wygląda tak. Łukasz, nie jest źle, on nie jest pomarańczowy. Są czerwone te końcówki, widzisz?
Czerwony. Widzisz? Na opakowaniu też jest czerwony.
Na opakowaniu jest pomarańczowy. Już nie denerwuj mnie znowu. Ej, jakaś, o nie, jakaś śrubka, Łukasz, o nie.
O nie, śrubka, to już do wywalenia.
To już się nie nadaje. Jest filtr wymienny, jest rura, którą się tutaj dołącza. Czekajcie, tylko żebym miała dobrą stroną. Tak i tak, nie. Tak i tak. I ona potem sobie tutaj, wiecie, spoczywa na tym. I jak potrzebujemy, odpinamy. Mamy w końcówki. Super. Chodź, Łukasz, bo musisz tą rurę, zamontować mi tego. Żeby rurę nie wywinąć.
Pizza!
Kicia! Kicia właśnie stoi nad aparatem i zaraz aparat chyba poleci. O, a tu jest ta turboszczota. To ją się właśnie dopina.
Ostropest wjechał.
Piłeś już? Ją się dopina. O, cyk.
Gdzieś sobie to schować, nie wiem gdzie w sumie.
I sobie wiecie, rura i możecie sobie schody, wszystko, sufit, wszystko.
Co? Jaka śrubka?
No rączkę trzeba, bo zobaczcie, jest śrubka jakaś. To jest straszne, że ta śrubka tu jest. A po co ta śrubka jest? A jak się go włącza? A on ma tu włącznik. Zobacz, na dole, nie na rączce, nie? Sprawdźmy najpierw, czy on działa w ogóle. <laughs> Nie stoi na dwóch łapach, tak.
Kota już nie ma.
Kota już miała.
Automatycznie.
Kicia już zauważyła, co to jest, bo ona nie wiedziała, co to jest chyba, wiesz? Już się dowiedziała właśnie. I teraz tak, Łukasz złożył i zobaczcie, tu jest na rurę. O, i teraz tak.
Uła, jest.
Rura.
A, bo to, aha, tak, to już wiem, po co jest to.
Wiesz po co? Poczekaj, poczekaj, bo ja teraz nie wiem, która strona ta.
Opiera rurka jak.
Okay.
Trzeba, widzisz, bo to jest płytka, trzeba tak mocno to wpiąć chyba.
To wchodzi tędy i się Wszystko chodzi gładko.
Jest zablokowane? I teraz tu mamy miejsce na rurę. I siup. I jak se chcemy coś rurą, to sobie wyciągasz, podpinasz sobie to i sobie jedziesz po czym chcesz.
<laughs>
A tu? A to co to jest to? A nie, nie.
Żeby...
O, żebyś przechowywał szczotki, wiesz?
Aha.
To jeszcze do...
Ja już napisałem historię do tamtego momentu.
A, że no, że nie chcesz, to zapinasz. A ja tak już jakieś zrobię, wiecie, co jakieś zrobiłam klientki? <laughs> Się tego typu miałam odkurzacz, nie? No i odkurzam. A nie zbiera mi śmieci w ogóle, nie? No nic, no przejeżdżam po tym dywanie, nic się nie dzieje.
<laughs> A rurka była obok.
Się okazało, że tak, że rurka była o tak o. I mi rurką wtedy ciągnęło. Rozebrałam się i zabieram się, słuchajcie, za sprzątanie. Jak zaczęłam do was nagrywać, to teraz pan zaczął wiercić na dworze coś. Super, dziękuję. <laughs> Także zabieram się za sprzątanie, w sensie salon już wysprzątałam, wiecie, pościerałam kurze, muszę teraz ogarnąć tutaj kuchnię, bo jest bardzo dużo do zmywania znowu, blaty i tak dalej. Później pójdę w łazienkę i na końcu sprzątam sypialnię, czyli wiecie, kurze zetrę i odkurzę cały dom moim nowym odkurzaczem. No, brakowało mi tego naprawdę, bo tamtym ja po prostu nienawidziłam tego robić, nienawidziłam, a to mi dużo bardziej ułatwi, wiecie, sprzątanie i też chętniej będę to robić, chętniej będę po prostu odkurzać, bo tak jak wam mówiłam, jakieś odkurzania nienawidzę. No, a tym będzie dużo lepiej. No i tak mówiliśmy, no Łukasz sobie wykupił <laughs> subskrypcję, że nie musi odkurzać teraz on, bo będę robiła to z chęcią ja. No, ale póki odkurzanie, to muszę posprzątać i tak, wiecie, najpierw cały dom, no bo wiadomo.
Ending for you, you can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. I wanted to be saved before we lost our way. We were picture perfect, but below the surface I wasn't okay. I made it look that way. I'm saying you deserved it. Sometimes it just happens that way. Sooner or later, we can become strangers. Someday, somewhere, we can be new again. We can be anything that we wanted to be, but then just wait, just wait, just wait. If I only knew how
Przy okazji sprzątania, słuchajcie, pokażę Wam krem, który zdenkowałam. To jest L'Oreal Revitalift na noc. Powiem Wam, że super krem, bardzo fajny. Ja sobie go muszę odkupić, bo bardzo mi się fajnie sprawdził. I zobaczcie, że ja go tutaj, no, kremiś, to nie do jedzenia. Zużyłam go po prostu do zera. Do zera. To już nie ma co nawet wygrzebać. <laughs> Także bardzo fajny. Słoiczek też fajny, bo jesteście w stanie, tylko tutaj zabrudził mi się, bo jesteście w stanie go zużyć do zera, także szukacie fajnego kremu na noc, to polecam Wam właśnie ten.
New ending for you. You can pick and choose. All you gotta do.
I jeszcze jedna nowość do sprzątania. Nowość u mnie, słuchajcie, to jest taka pianka. Ona jest, widzicie, tutaj do drewna, do szkła, do metalu, do plastiku. Fabulous. Czekajcie, właśnie nie wiem, co tu piszę nawet. Fabulosa? Ozonik. Z woskiem. Powiem Wam, że świetne. Multi-Surface Polish. To jest bardziej coś takiego jak Pronto było w Polsce. Do kurzu właśnie. Świetna pianka. I słuchajcie, ten zapach. Ja tak wzięłam po prostu przypadkowo. Po prostu ten, bo mi się buteleczka najbardziej spodobała. Jest piękny. To jest taki zapach bardzo męski. Taki, mi się to kojarzy, taki, wiecie, mężczyzna po prysznicu. O, <laughs> tak by to nazwała. Także jak znajdziecie gdzieś w sklepie, ja to kupiłam w Home Bargains. I to kosztowało mało, chyba 99 pensów, ale jest naprawdę świetne. I tutaj widzicie, i zabija bakterie i wirusy, a pachnie tak mocno, że naprawdę jeden raz psikniecie i pachnie całe mieszkanie. Po prostu ja bym powiedziała, że aż nawet za mocno. Także uważajcie, ale świetne, polecam Wam.
Play the whole thing through. And if I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. Too soon to know we were in trouble. Too late to make it go away. You always try too hard to hide it. You made
Chciałam Wam pokazać, zobaczcie, odkurzyłam tylko salon i dywan w salonie. On jest już pełny. Po prostu jak dużo jest syfu w domu, jak macie zły odkurzacz. To jest nieprawdopodobne, ja jestem w szoku. Łukasz jest w szoku, był pusty jak zaczynałam. Tylko salon i dywan. Nic więcej.
To jest tylko dywan.
To jest chyba tylko dywan, nie?
Mhm.
Ale nie, on salon też tu odkurzyłam, podłogę.
No, ale ja przecież patrzyliśmy pod spód przed tym, jak zaczęłaś odkurzać dywan i w środku było parę klocków.
No. A, i był pusty, tak. No, to jest dywan. Opróżniam i jadę dywan jeszcze raz, bo po prostu to, co wyciągnął, to jest szok.
easier each day. If I only knew how to make it We could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do.
Słuchajcie, ja już ledwo żyję dzisiaj, ale jeszcze nie koniec dnia. Jedziemy na wieczorny spacerek, jest 18. Bierzemy kłaczka, tak zwanego Lizusia. Ostatnio dostała nowe imię, to jest Lizuś. I Lizuś, zgadnijcie dlaczego. <laughs> I jedziemy, słuchajcie, do... To ja mam pasy nie zapięte. I jedziemy, słuchajcie, na tą polanę, <laughs> na której... Sąsiad szedł. Na której ją puszczamy wolno. Także jedziemy się jeszcze przejechać. Później wam opowiem coś o tym odkurzaczu, bo mega. A co ja mam dla was?
O.
Proszę, kuki.
To spoko.
Puszczona już jest.
Kuki.
O, wow. Jest, piłeczka znalazła. O, nawet ci przyniesie. Fajnie tu jest. Strasznie lubię tu przyjeżdżać, bo tutaj widzicie, jest pusto.
Kuki.
Nie ma ludzi. Kuki, chodź. Jakieś wariaty. Nie?
Kuki. Ej.
Kuki, musisz biec za piłeczką.
Ona jest strasznie zryta.
Ja jej rzucę może, co?
O, zobaczyłam, tak?
Ty rzucisz? O, bateria mi pada. No to nic, to powiem wam w domu, co z odkurzaczem.
Co nie wzięłaś?
No, tamta też mi padła. Tej nie naładowałam. Tamtą włożyłam pod ładowarkę, to będzie jak wrócimy. No chodź tu. Super! Przynieś, przynieś, przynieś! Tu do mnie!
<laughs> Do mnie przynosi.
Kuki! No przynieś, ojej!
Kuki. Kuki.
To takie ładne. Kuki, przynieś, przynieś! Super, dobrze, dawaj. Uwaga. Już nie za daleko, bo wiesz. Chodź, przynieś.
A to 2 metry raptem.
Na sobie przynieś. Przynieś, Kuki, przynieś piłkę. No przynieś. Przynieś, Kuki.
Mocno.
Mocno?
Ale w tamto, w tamto, w tamto.
Przynieś. Przynieś, nie przynieś, Kuki, tu. Draniu.
Oj. Ciężko jest kopnąć przez kamerę, wiesz? Zupełnie nie wiem, jak nogę ułożyć.
No, nie wyzwolę. Kuki. Kuki.
Mocno.
Brawo! Przynieś, przynieś.
<laughs> O, dobrze, dobrze, dobrze.
Brawo, mój kurczę mały.
Kundelku. Gdzie jest? Zgubiłaś.
Mm.
Przynieś.
Piłkę, dawaj piłkę.
Kuki, przynieś piłkę. Nie pokaż, gdzie jest, tylko przynieś.
Tam jest, pójdź sobie.
<laughs> Gramy w nogę. Dawaj, Kuki, atakuj!
Nie umiem.
No, Kuki przejęła piłkę, uwaga. Cóż za akcja! <laughs> Tylko nie kopnij psa. Super!
Masz wody dla niej?
Nie. A wiesz, że ona już jest zmęczona chyba?
Właśnie widzę.
Dobrze, chwilę pobędziemy, nic jej się nie stanie.
Patrz, ja ci rzucę.
No. Ale daleko. Niesie, niesie, niesie. No i do mnie, do mnie. A to nie ja rzuciłam, wiesz?
Daj.
Bo ona chce się, żeby każdy się bawił. Wiesz, o co chodzi? Ty rzucasz, a mi przynosi, żebym ja nie była pominięta. I tak samo wcześniej było. <laughs> Ale daleko ty rzucasz. No i koniec. <laughs> Co za daleko.
Daleko.
<laughs> Trop zgubiony, tak?
Już myślałem, że pobiegnę.
Try too hard to hide it. You made it easier each day. If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through.
Nagrywam telefonem, bo już kamera się skończyła. Podjechaliśmy, słuchajcie, jeszcze pod Pets at Home po żwirek dla Kici i słuchajcie, to będzie pierwszy raz Kuki w sklepie. Bo to jest sklep, do którego można wejść z pieskiem na smyczy. Także wezmę ją, zobaczymy, jak się zachowa. Tam, wiecie, będzie trochę ludzi, tak? Kuki! No idziesz? No idziesz, idziesz.
Trochę się boję.
Zobaczymy. Jest już wieczór, Łukasz jeszcze wyskoczył do sklepu, słuchajcie, więc korzystając z okazji... No, dzwoni. Już, więc ja korzystając z okazji, słuchajcie, chciałam wam jeszcze powiedzieć o tym odkurzaczu. Powiem wam taką konkluzję. Jeżeli nienawidzicie odkurzać, tak jak ja do tej pory, to słuchajcie, zastanówcie się, czy macie dobry do tego sprzęt. Bo powiem wam, że ja pokochałam dzisiaj odkurzanie. <laughs> Autentycznie wam mówię, pokochałam odkurzanie. Nienawidziłam tego jak nie wiem, natomiast z tym odkurzaczem to jest po prostu coś pięknego. Powiem wam, że byliśmy w szoku, zresztą pokazywaliśmy wam, ile nabrało po prostu z tego dywanu, co jest nieprawdopodobne. Natomiast jak odkurzałam w sypialniach, w jednej, w drugiej i w tym takim małym pokoiku a la sypialnia, to słuchajcie, to było jak na reklamie. Tego już wam nie nagrałam, ale to było jak na reklamie, że po prostu wiecie, jak przyjechałam odkurzaczem, to nagle był ciemny pasek.
Reszta była taka jasna, wiecie, zakurzona, a zostawał po odkurzaczu po prostu ciemny pasek i te włókna podniesione były do góry, no po prostu coś pięknego. Także naprawdę, jeżeli nie cierpicie odkurzać, to być może problemem jest odkurzacz. Tak jak było to u mnie, mnie męczył ten odkurzacz, który wiecie jaki mam. Na Clean With Me mogłyście zobaczyć na poprzednich filmach, czy jak chcecie, to cofnijcie się i zobaczycie. Taki zwykły po prostu, że z rurą, wiecie, rura, no jest taki mały odkurzaczek, który jedzie za wami. I mnie to po prostu doprowadzało do szału, bo ja go musiałam przenosić, ja go ciągnęłam, on się przewracał, wiecie, zahaczał się gdzieś, tu gdzieś, wiecie, o stolik na przykład, wiecie, stanął tutaj za stolikiem, no i ja byłam już z drugiej strony i on nie chciał mi się przesunąć, żeby przejechać koło tego stolika. No po prostu mnie to tak męczyło, dlatego też odkurzał Łukasz. No, natomiast teraz z tym odkurzaczem, słuchajcie, Łukasz też ma ochotę odkurzać. <laughs> Także teraz się pewnie będziemy bić o odkurzanie. Ale naprawdę polecam Wam sprawdzić i przemyśleć to, czy to nie jest czasem kwestia odkurzacza, że macie po prostu słaby odkurzacz, który słabo ciągnie i się męczycie i wiecie, jeździcie w jednym miejscu parę razy i on nie chce wciągać. Dobry odkurzacz to jest moim zdaniem klucz do sukcesu, klucz do polubienia odkurzania. Ja naprawdę jestem tym zachwycona. On tak ciągnie, przepraszam, tam wiadomości. Jestem tak, on tak ciągnie, jestem tak zachwycona, że po prostu mi się chce odkurzać. I piękna, czysta podłoga, po prostu dywany, wiecie, postawione, puszyste, no cudeńko, cudeńko, także polecam Wam serdecznie. Polecam Wam jechać po młynek, a wrócić z odkurzaczem, <laughs> tak jak ja. No, a on nie był drogi, on naprawdę nie był drogi, także niekoniecznie, słuchajcie, sugerujcie się tak ceną, na pewno te, wiecie, za 300 funtów robią te Dysony i tak dalej, robią jeszcze lepszą robotę, ale taki nie za 300 funtów też sobie świetnie radzi, tylko ja mówię o tym modelu, który mam ja, czyli ten, one są wszystkie bardzo zbliżone wyglądem, ten Russell Hobbs właśnie, Dyson ma, jeszcze jedna firma ma, tylko już teraz nie pamiętam, bo wiem, że u klientów właśnie na nim pracowałam. One wszystkie mają bardzo dużą moc, to jest, poczekajcie, 400 W? Chyba, tak mi się wydaje. W każdym razie one mają bardzo dużą moc, mają duże silniki i one naprawdę bardzo, bardzo dobrze, mocno ciągną i robią naprawdę super robotę. Także taka moja rada dla Was ode mnie, jeśli chodzi o odkurzacz. No. A tymczasem uciekam, idę montować dla Was tego vloga. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!